Pewnego pięknego popołudniowego popołudnia narodowiec, narodowca właściwie, postanowił udowodnić, że narodowizm jest przyrodzony, wrodzony, w przyrodzie wrodzony, a więc w pewnym sensie naturalny. Naturalny, takie okropne, cudzoziemskie słowo, jest oczywisty i słuszny. Także od swego przyjaciela leśnika, który także był opętany przez narodowizm, nabył był wspaniałego niedźwiedzia bieszczadzko-tatrzańskiego. Ten wspaniały okaz zdrowego, patriotycznego niedźwiedzia został umieszczony w klatce i był tutaj pielęgnowany ze wszystkimi honorami. Później nabył jeszcze jednego niedźwiedzia w ten sam sposób, szmuglowszy go do swojej piwnicy. I wówczas postanowił, że potrzebuje teraz jakiegoś cudzoziemskiego niedźwiedzia, by pokazać, iż kooperacja, okropne, paskudne cudzoziemskie słowo, współpraca między niedźwiedziami rodzimymi będzie większą i obfitszą niźli współpraca między niedźwiedziem cudzoziemskim a niedźwiedziem polskim. Myślał o niedźwiedziach rumuńskich, ale Ceaușescu wszystkie wybił. Ponoć nawet, żeby się przechwalać, jakież to wspaniałe ubił zwierzęta, skóry były powiększane w ten sposób, iż już po zastrzeleniu z kilku niedźwiedzi robiono jednego większego, żeby Ceaușescu brylować mógł, co za okropne cudzoziemskie słowo, mógł chwalić się swoimi łowieckimi umiejętności. Skoro nie stało rumuńskich, to szukał innych. Przeglądał prasę i znalazł, iż niedawno w Alpach francuskich pojawiły się znowa niedźwiedzie wspaniałe. Och, cóż to będzie za wspaniały pokaz, gdy niedźwiedź patriotyczny polski wybierze współpracą z drugim niedźwiedziem polskim, odrzuciwszy zaloty niedźwiedzia francuskiego. Więc przeszmuglowawszy niedźwiedzia francuskiego, rozpoczął obserwację, jakoż te niedźwiedzie będą nawzajem się znosić.
Ku jego rozczarowaniu niedźwiedź polski A rozpoczął przyjaźń z niedźwiedziem importowanym, olewawszy całkowicie niedźwiedzia drugiego patriotycznego. Narodowiec bardzo się tym zdenerwował i kopnął jednego z niedźwiedzi patriotycznych. Zaczęły go gryźć. Z trudem się wyrwał i ledwo uszedł z życiem. Brocząc krwią, dowlekł się do patriotycznej kliniki, gdzie pokazał patriotyczny, wspaniały okaz ubezpieczenia zdrowotnego. W momencie, gdy już mógł otworzyć jedno oko, wręczono mu patriotyczny nakaz aresztowania za szmuglowanie dzikich zwierząt i handel zagrożonymi gatunki. Aha, i miał nadzieję, że chociaż jest to francuska policja. Niestety, wylądował w patriotycznym pierdlu. The end. O, przepraszam. Koniec.